Za tydzień, to jest trzynastego i czternastego września, trzecia edycja cyklu imprez Młyn Jazz Festiwal. Tym razem na scenach Wadowickiego Centrum Kultury i hotelu Młyn Jacka w Jaroszowicach wystąpią między innymi Basia Trzetrzelewska, Jan Ptaszyn Wróblewski, Adam Bałdych, Beata Przybytek, Janusz Muniak i Piotr Wyleżał Trio. Pierwszy koncert w piątek trzynastego września o godzinie dziewiętnastej w Wadowickim Centrum Kultury. Wykonawcom towarzyszyć będzie Big Band Małopolski pod dyrekcją Ryszarda Krawczuka. Natomiast w sobotę o godzinie osiemnastej na plenerowej scenie w hotelu Młyn Jacka główną atrakcją wieczoru będzie Basia Trzetrzelewska.
Natomiast tych, którzy będą chcieli rozpocząć we wrześniu zajęcia, zapraszam do zapisywania się w sekretariacie Wadowickiego Centrum Kultury. Nasza oferta tegoroczna jest równie bogata jak w ubiegłym roku i powiększona została o dodatkowe działania. Wszystkie informacje znajdą Państwo na naszej stronie internetowej lub informując się już szczegółowo w sekretariacie. Ja tylko powiem, że mamy zajęcia wokalne, plastyczne, teatralne, fotograficzne, modelarskie, będzie gildia fantastów, także jest naprawdę w czym wybierać i można zapisywać się już teraz zarówno zapraszamy dzieci, te najmniejsze, ponieważ trzylatki mogą chodzić do przedszkola artystycznego, jak i te starsze, jak i młodzież i dorosłych. Dla dorosłych w tym roku nowa oferta Wadowickiego Centrum Kultury. Rozpoczynamy w październiku rok akademicki Wadowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Pełen szczegółowy harmonogram już niedługo, wykład inauguracyjny w pierwszym tygodniu października, a czekają na naszych studentów zajęcia z informatyki, zajęcia z języka angielskiego, wykłady ważnych naukowców, jak również i tych bardzo znanych, i tych mniej znanych, o historii Wadowic i nie tylko. Także tutaj Państwo znajdą dużą ofertę dla siebie. Również będzie gimnastyka mózgów, ponieważ ona cieszyła się w poprzednich latach dużą popularnością. Wszystkie te informacje na ulotkach, na plakatach i na stronie internetowej. Ja gorąco zapraszam, ponieważ nasza oferta naprawdę jest w tym roku bardzo bogata. Są jeszcze wolne miejsca, chociaż już sporo osób się zapisało. A w przyszłym tygodniu podam Państwu szczegóły dokładne kolejnych naszych działań, ponieważ już niedługo dziesięciolecie kina Centrum w Wadowicach i na to dziesięciolecie kina, które przypada dwudziestego szóstego września, przygotowaliśmy naprawdę sporo atrakcji, ale myślę, że o nich w przyszłym tygodniu, ponieważ przed nami na razie Młyn Jazz Festiwal, rozpoczęcie zajęć w zespołach artystycznych, a dziesięciolecie, na dziesięciolecie kina i na imprezy zapraszam od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego września w Kinie Centrum. Będzie naprawdę co oglądać.